Kochani, dzisiaj na prośbę jednej słuchaczki mojego kanału chciałabym poświęcić dzisiejszy film osobowości zależnej, a dokładnie temat będzie brzmiał osobowość zależna, jej własny dramat. Będę mówiła, skąd ona się bierze, taka osobowość, czym się charakteryzuje, w jaki sposób na końcu powiem, jak można nad tym pracować, bo osobowość zależna nie jest jakimś, jeśli sobie zdamy z tego sprawę, to nie jest to taka osobowość, którą nie możemy naprawić, bym powiedziała, i z którą nie możemy pracować. Jest to długie i żmudna praca, bo trzeba od nowa zbudować siebie, ale nie jest to niemożliwe. A więc, kochani, zaczynamy. Myślę, że wiele osób zna przynajmniej 2, 3 osobowości zależne, które poprzez tą swoją zależność wiele osób jest w stanie powiedzieć nawet, że się ułożyła w życiu poprzez to, że taka jest. W większości dotyczy to jednak kobiet, mniej mężczyzn ze względu na te biologiczne uwarunkowania ich i to, w jaki sposób się kształtuje męski charakter, że on jest bardziej osadzony w sobie, więc mniej jest wśród mężczyzn osobowości zależnej, ale u kobiet jest to mega powszechne. Kochani, osobowość zależna musi mieć przede wszystkim swój wyznacznik tego i zawsze jest to jedna osoba, wokół której lata, biega, orbituje, która jest jej bożkiem, a ona lata wokół niego. Może to być również, bardzo często jest to najczęściej w relacjach romantycznych. Żona, mąż, partnerka, partner, ale w miłości jest to bardzo często, bo taka osoba podporządkowuje wszystko, cały swój świat temu jednemu swojemu bożkowi i ona wszystko ma zbudowane nad tym. Wszystko, dosłownie wszystko. Ale zdarza się tak, że tym bożkiem osobowości zależnej może być również przyjaciółka, może być szef w pracy. Jeśli jest dana osoba singielką, jeszcze bezdzietną, może sobie za taką tego bożka swojego wybrać tą osobę, wokół której biega. Może być to szef, może być to jakiś znajomy, którego ona wielbi, którego ona uważa, że on jest najmądrzejszy, że on wszystko najlepiej wie. Najczęściej jednak to jest w relacjach romantycznych, bo ona potrzebuje tego. To są osoby, które charakteryzują się rzeczami z typu też z zaburzeniami, jeśli chodzi o takie kobiety bluszcze, które tak owijają się wokół tej osoby, w którą wystawiają na piedestał. Wiszą na takich osobach, uważają, dostosowują swoje zdanie do tego, co powie ta osoba, do tego, jak się zachowa. W ogóle, kochani, zapotrzebowanie osobowości zależnej do tego już się bierze z dzieciństwa. To się głównie wiąże z takim patriarchatem. I to wiąże się również z tego, z jakiego domu ta osobowość zależna wyszła. Najczęściej było tak, że albo ojciec narzucał wiele rzeczy, albo matka była narcyzmem ukrytym i sobie własnego ojca podporządkowała i to wtedy ona wyszła na piedestał. Taka osoba zazwyczaj ma niskie poczucie wartości lub swoją wartość uzależnia od tego swojego Boga, od tej orbity wokół biega, bo ona jest jakby gwiazdami, księżycem wokół, który musi się poruszać wobec swojej osoby, którą wybrała sobie na tą osobę, od której wszystko będzie zależało. Więc ja będę posługiwała się tym, że to jest jednak Bożek, bo jest mi wtedy łatwiej. Tylko to, co on powie, może ją dowartować. W ogóle bycie z taką osobą powoduje jej sens życia. Taka osoba najczęściej nie ma żadnych zainteresowań. Jej zainteresowaniem jest tylko to, co ona wielbi. Ten jej Bożek. Najczęściej, jeśli mamy za koleżankę taką osobę, czy za przyjaciela, to będziemy widzieć, że wszystkie rozmowy jednak wiążą się tylko z jej punktem wybranym. My najczęściej myślimy, że taka osoba może wydawać nam się pusta, może nam się wydawać, że oprócz tego, żebyśmy tylko rozmawiali o tym jej bożku, jest okej, może narzekać, ale za chwilę zawsze to wszystko tak przeobrozi, że wróci do domu i będzie wszystko po staremu. Więc wszystko, cokolwiek, na jaki temat chcielibyśmy powiedzieć, wraca to do jednego. Nawet jak my byśmy się chcieli wyżalić, my byśmy chcieli powiedzieć coś o sobie, to musimy to krótko, zwięźle, bo wszystko i tak musi zejść na temat, który osobowość zależna najbardziej interesuje, kochani. Ten Bożek wywiera ogromny wpływ na tą osobę. Taka osoba jest w stanie poświęcić pracę. Nawet dla niej dzieci nie będą tak ważne, chyba że dla jej typowego bożka dzieci mają ogromne znaczenie. To wtedy będzie wszystko robiła, żeby być dobrą matką, bo znowu urośnie w oczach tego swojego bożka. Najczęściej, kochani, też osobowość zależna może wystąpić wśród matek.
bo mają tendencję tego, że dziecko z niej wyszło, z tej osobowości zależnej wyszło i on nie może się oddalić, więc wszystko będą robić, żeby to dziecko dalej pod ich skrzydłami było. One nie pozwolą dziecku dorosnąć. Są to też takie osoby, które nadmiernie się martwią, bo proszę rozróżniać, że martwienie się, nadmierne martwienie się powoduje wiele strachu też w tych dzieciach i to jest co innego niż troska o dziecko. Kiedy naprawdę wiemy, że dziecko jest w niebezpieczeństwie, to wtedy się troszczymy, a nie nadmiernie martwimy, bo osobowości zależne, które nie chcą wypuścić swoich życia, swoich dzieci do dorosłości, nie chcą wypuścić z gniazda, cały czas im wmawiają, że sobie nie poradzą. Więc to tutaj chodzi o ten myk. Obiekt zewnętrzny daje im wsparcie i to nie chodzi tutaj o żaden taki, że ta osobowość zależna się jakoś nadmiernie poświęca. W niektórych oczach to może tak wyglądać, że ta osobowość zależna robi wszystko dla swojego męża, bo tak go kocha. Często osobowości zależne, jeśli to ta zależność dotyczy właśnie i występuje w relacji romantycznej, wszystko robi dla typowej miłości, ale tutaj o tą miłość samą w sobie nie chodzi, tylko o to, o tą niewidzialną nić, o tą przyssawkę, żeby to nie znikło. I dlatego bardzo często osobowości zależne są perfekcyjnym po prostu paliwem, takim narybkiem dla narcyza. Najczęściej osobowość zależna ma w swoim życiu jak nie jedną, czy dwa, czy dwie długie relacje z narcyzem. Bo narcyz na tym bazuje, na tym, że ktoś bez niego nie potrafi żyć. Ale często jest tak, że ta osobowość zależna jest tak do niego przyssana, że narcyz bardzo często się nudzi taką osobą. Ja miałam historię taką nawet, że narcyz mówił wprost swojej partnerce, że ona jest głupia, że jest pusta, że ona jest droga w utrzymaniu, że ona tak naprawdę sobą nic nie reprezentuje. Stosował wobec przemoc wobec niej i ona i tak wszystko wybaczyła, bo za chwilę przeprosił, dochodziło nawet do rękoczynów. Ta partnerka nigdy, a to nigdy, przynajmniej do tej, kiedy była u mnie na terapii, nigdy nie odeszła od niego. Były odchodzenia krótkotrwałe, ale na dłuższą metę nigdy tego nie zrobiła, bo była uzależniona. Tak naprawdę to jej zależność od partnera jest dla niej paliwem. I tu nie chodzi o żaden altruizm, że ona wszystko poświęciła dla tej osoby.
Ona w opinii publicznej tak robiła, ale tak naprawdę to przywiązanie było jej po prostu potrzebne, bo jej się wydaje, że bez swojego bożka ona nie istnieje, że jest mniej warta, że tylko jak z kimś jest, jak ma tego swojego wybranka, na którym może bazować, jej życie wokół się kręci. Inaczej nie będzie ono miało znaczenia. I tu właśnie powiedziałam, takie osoby nie są osadzone w sobie, mają niskie poczucie wartości, uważają się za wybrakowane, jeśli nie mają mężczyzny przy sobie. Jest mnóstwo takich kobiet. Poddaje się opinii tylko tego, co mówi o niej dany partner. Ona najczęściej, jeśli coś opowiada o partnerze, to poprzez to, ile dla niego poświęciła, jak bardzo go kocha, jak bardzo wiele robi dla tego związku, jak on tego nie docenia. Cały czas jest albo ja, albo mój stosunek do tego, do tej relacji. I znowu to jest wszystko przez ja. Więc tak jakby ona potrzebuje tego użalania siebie i potrzebuje tej zależności. Jej taka, można powiedzieć, bezradność bez tego partnera jest po prostu przerażająca dla niektórych osób, więc najłatwiej to powiedzieć, że ona tak bardzo kocha, ale kocha jego, czy to uzależnienie. Najczęściej jest tak, że też te kobiety pozbawiają się godności. Troszkę na własne życzenie. Dlatego ten dramat tych osób, dopóki one nie zrozumieją, co jest paliwem tego dramatu, co tak naprawdę jest clue wszystkiego, nie da się tym osobom pomóc, bo one idą na miłość, idą na to, że związek jest najważniejszy. One nawet są skłonne poświęcić dzieci po to, żeby dalej żyć w takim związku. I tutaj bardzo trzeba nadmienić to, że na przykład jeśli jest alkohol w domu, takie kobiety, widząc, że cierpią poprzez alkohol, nie są w stanie odejść, bo są tak mocno przywiązane. Więc jeśli mężczyzna, a rzadziej się zdarza to w drugą stronę, że mężczyźni są takimi osobami, jedynie właśnie kiedy nadużywają w pracy, na przykład w pracy czy z kolegami alkoholu poza domem, poza tej swojej jakby prywatną sferą i nie umieją jakby społecznie odmówić, no to tu jest pewien, ale to jest taki zarys charakteru, że on społecznie nie potrafi odmówić. Kolega pije, więc on też weźmie.
Ale jeśli chodzi o zależność w postaci damskiej, jest to zupełnie co innego. Tutaj, jeśli chodzi o alkohol, to jeśli będzie jej wybranek, ten Bożek pił, ona też będzie w stanie dotrzymywać mu towarzystwa, bo to spowoduje, że ten jej wybranek będzie dla niej zupełnie miałby do niej inny stosunek przez to, że ona też będzie używała, czy też będzie piła alkohol. Przerażające jest również to, że taka osoba unika wychodzenia bez partnera. Ona najczęściej nie ma swojego życia. Tak jak już powiedziałam, nie ma pasji, ona nie wie, kim jest, nie umie bez partnera funkcjonować. I to są najczęściej takie związki, które cały czas są ze sobą, dzień w dzień. Oni boją się nawet krótkotrwałego rozstania. Wtedy bardzo dużo piszą, bardzo dużo dzwonią, bo taka osoba zależna bardzo się boi osłabienia więzi, osłabienia tej zależności, bo co ona wtedy pocznie? Nieważne, co się stanie, żadna koleżanka nie będzie w stanie wyprowadzić jej na proste drogi, bo jej cały czas to paliwo po prostu jest potrzebne jak woda. Ona nie chce słyszeć, że coś z nią nie tak, że ona nie ma własnego życia, że ona nie chce słyszeć tego, że ona w ogóle mogłaby funkcjonować bez partnera. Ona robi wszystko w swoim życiu, żeby być bardziej zależną od swojego partnera i mieć jedyne uznanie, jakie dla niej ma sens, to właśnie to, które powie partner. I taka osoba na pewno, kochani, nie ma granic. Jeśli ten Bożek może przekraczać jakiekolwiek granice, on później już sobie to wszystko... Mężczyźni bardzo szybko się kapną, z kim mają do czynienia, że cokolwiek zrobią, to ta osoba i tak im wybaczy. I można być 20 lat z takim partnerem. Z jakichś powodów najczęściej to ten Bożek opuszcza osobowość zależną, albo się mu znudzi, albo przerzuci się na kogoś innego. To taka osoba szuka bardzo szybko takich samych narracji, jakie miała do tej pory. To będzie po prostu tylko inny mężczyzna, ale z takimi samymi skłonnościami do narcyzmu i to, żeby pokazać, że ta kobieta znowu szuka zależności. Tylko mężczyźni się zmieniają, ale oni w gruncie rzeczy tak samo będą ją traktowali z czasem. Może na początku wygląda to troszeczkę inaczej, ale bardzo szybko wchodzi w taką samą narrację, jak było poprzednio.
Osobowość zależna musi żyć ze swoją obsesją na punkcie swojego Boga. Musi mieć kogoś do wielbienia, kogoś do biegania wokół. Taka osoba daje jej poczucie tego, że ona żyje na świecie, że jest potrzebna, więc siebie też będzie podporządkowywać po to, żeby ten partner zwracał na nią uwagę. Jeśli będzie kazał jej coś zrobić, to ona to zrobi tylko po to, żeby znowu ta zależność była bardziej trwała, bardziej solidna. I jeśli tylko taki partner, a to jeszcze chciałabym tutaj bardzo powiedzieć, że bardzo często się zdarza tak, że ci bożkowie nierzadko też zdradzają takie partnerki, bo osobowość zależna jest skłonna wiele wybaczyć. Wiele wybaczyć. Jeśli takiej osobowości zależnej trafi się mężczyzna, który będzie chciał mieć swój czas, swoje życie, swoją część podłogi tylko dla siebie, to zupełnie nie. To najczęściej taka partnerka porzuci takiego partnera, bo jej w ogóle nie chodzi. Jej chodzi o to, żeby się scalać. Bo to scalanie, które jest mocno nieszczelne, jej o to chodzi w życiu. Po to, żeby cały czas czuć, że jest na plecach tego mężczyzny. Taka osoba żyje w pewnych <laughs> ramach własnej wyobraźni. Można powiedzieć, że ma na czubku nosa różowe okulary, ale ona chce je nosić, ona ich nie ściąga. Więc tutaj możemy tłumaczyć, jeśli mamy taką koleżankę, jeśli mamy taką sąsiadkę, koleżankę, ale to nic nie da. My będziemy zawsze głupsze, niemądrze, nie będziemy wiedziały, o czym mówimy, to ona ma rację, bo przecież ona tyle lat z nim żyje. I często to, co powiedziałam na początku, z uwagi dla niektórych osób, które powiedzą, że takie osobowości często poprzez to, że takie są, układają sobie życie dość na wygodnym stołku, można tak powiedzieć, że często wychodzą za mąż za na przykład bogatych ludzi. I nie mówimy o jakości tych związków, ale o tym, że poprzez tą pseudomiłość, pseudoopiekę, ale na pewno uzależnienie, ale pseudoaltruistyczne podejście, że się niby tak o wszystko troszczą, a tu chodzi o to paliwo, które pozwala im takim być, bo chcą tego, to uznawane są, że mają łatwiejsze życie od innych, bo one pomimo, że osobowość zależna to tylko wtedy, kiedy Boże każe dobrze zarabiać, ale zazwyczaj osobowości zależne raczej nie idą w domenę bycia niezależnym, dobrych zarobków. One właśnie im chodzi o to, żeby być zależne. Chyba że Bożek właśnie każe, to wtedy taka osoba decyduje się na zarabianie dla rodziny, bo to pozwoli dostać lepszą więź, bardziej ciaśniejszą, to tylko wtedy, ale to jest stosunkowo bardzo rzadko. Taka osoba nie jest ważna sama dla siebie, więc ona nie lubi czasu spędzać samotnie. Taka osoba nie wyobraża sobie, że gdzieś ona pojedzie na dłuższy czas bez tego swojego partnera. Taka osoba nie interesuje pojechanie, dla przykładu powiem, gdy zdarzy się jej wyjazd z koleżanką, ona ledwo dojedzie, już będzie dzwonić do swojego bożka. Ona już będzie, pomimo że jest na wyjeździe, ona przez większość czasu będzie bardziej z nim rozmawiać, żeby nie stracić więzi. Jej po prostu nie jest potrzebne obcowanie z innymi ludźmi, bo tylko jest wybrana ta jedna osoba, od której ona jest zależna. Kochani, i co można zrobić? No, co można zrobić? Najpierw trzeba uznać to, że jestem taka, jaka jestem i że jestem osobowością zależną. Swoje poczucie wartości, swoją wartość ugruntowuję od opinii kogoś innego, zewnętrznego obiektu. Gdy tego nie pojmiemy, to w ogóle nie ma co. I trzeba zacząć małymi krokami budować siebie od nowa. Kiedy to się może zadziać? Tylko pod chwilą, kiedy my w to uwierzymy tak na 100%. I przede wszystkim odetniemy się, a rzadko osobowość zależna odcina się od swojego bożka. Najczęściej bożek zmienia orbitę. Zmienia na kogoś innego. Dlatego są takie osoby, jakby trochę same proszą się o kłopoty, same bo są bardzo uznawane za bardzo naiwne, więc wręcz dziecinne. Bardzo szybko wchodzą też w takie związki szybko intymne, bo to też daje im poczucie tej więzi, dlatego mówię, u kobiet jest to bardzo znaczące. Kobieta po jednej upojnej nocy może być zakochana w mężczyźnie. Osobowość zależna, niestety tak jest. Lub ma kilka relacji na początku, zanim się ugruntowi w jednym, ma kilka relacji naraz. Zawsze ktoś się odezwie, na przykład jeśli to jest singielka. I tak naprawdę ona nigdy nie wie, z którym mężczyzną może stworzyć zdrową relację, bo ona jest od tego haju uzależniona. Więc kochani, można nad tym pracować. To nie jest taka osobowość, która może... Są gorsze osobowości, ja bym powiedziała. Nie jest to narcystyczna, bo jej chodzi głównie o tę więź. O niej to chyba, że ktoś chce się posunąć do tego, że może mieć zarys w charakterze, jeśli chodzi o zarys narcyza ukrytego. Ale to jest tylko zarys. Więc osobowość zależna. Jeśli zdamy sobie z tego sprawę, że Robimy tak, że my to kogoś stawiamy na piedestale, a siebie omijamy, że chodzi tak nam naprawdę o to, co wypływa od nas, że to tak naprawdę nie chodzi o drugą osobę, to chodzi o nasze paliwo. To chodzi, dlaczego ja potrzebuję drugiego człowieka, żeby żyć, żeby mieć poczucie wartości, żeby nazywać się tak, jak się nazywam. Potrzebuję drugiego człowieka, bo mi się wydaje, że jak nie ma nikogo koło mnie, to jestem bezwartościowa. Poszukać osadzenia w sobie, po prostu zwyczajnie zbudować siebie od nowa. Kamień po kamieniu, zobaczenie, dlaczego ja wynosiłam kogoś na piedestał, dlaczego tak mocno uzależniam się od bycia z kimś, a nie sama z sobą. Przecież, kochani, ja tu zawsze na tym kanale mówię, ktoś może się zakochać w kimś innym. I tak naprawdę miłość jest wtedy też, że ja pozwalam tej drugiej osobie odejść. Że kocham co? Swoje czucie się przy tej drugiej osobie, czy kocham to, jak on na mnie patrzy, jak on czuje do mnie więź, poprzez jakie zachowanie. Czy mnie bardziej ciągnie do niego, czy jego do mnie. I dlatego, kochani, bardzo bym uważała ze względu na to, że idealna ofiara narcyzmu właśnie to jest osobowość zależna. Ona jest najłatwiejsza. Tam zbytnio dużo nie trzeba się wysilać. I wyjść z tego jest bardzo trudno. Także, kochani, piszcie w komentarzach, jak to jest u Was. Czy widzicie w swoim otoczeniu albo widzieliście takie osoby, bo ja to już kilka przerobiłam. Nie tylko wśród klientów, ale również miałam takie znajome, koleżanki i zawsze to było deklarowane tym, że one bardzo kogoś kochają. Także, kochani, dziękuję za poświęcony czas i wszystkiego dobrego.